Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie. Ania Gubernat z tej strony. Witam Aurelię również. Potrzebuję udostępnić na Facebooku to nagranie w grupie i na sekundkę tylko się przyłączę, żeby na, w grupie też było to na żywo. Udostępnij. Um, w grupie. W grupie na, przy moim fanpage'u na Facebooku są wszystkie, znaczy Facebook zaczął mocno kasować te archiwalne y, nagrania, i, y, ale te ostatnie, jeżeli ktoś nie może w czasie rzeczywistym dołączyć, znajdziecie w późniejszych porach właśnie w tej grupie. Zapraszam do medytacji. <clears throat> Okej. Okay. Zaproszę Was dzisiaj do praktyki przywoływania przyjemnych y, sytuacji poprzez y, każdy ze zmysłów. Y, to jest praktyka, która pochodzi z kursu Compassion i będziemy podążać za, y, po kolei za każdym ze zmysłów, począwszy od wzroku, słuchu, węchu, smaku, wrażeń w ciele, ale też pochylimy się na moment nad y, sytuacjami, kiedy to umysł był źródłem przyjemności. To jest bardzo krótka praktyka, ale jeżeli uda nam się z uwagą pochylić nad każdym z tych zmysłów, aby przywołać, przypomnieć sobie taką sytuację, to zwróćcie uwagę, z czym startujecie, jeżeli chodzi o tę medytację, a co się wydarzy, kiedy ona się zakończy. To jest krótka praktyka, która pokazuje, jak ym, wcale nie trudno jest przekierować uwagę w miejsca, które są bardziej wspierające i po prostu przyjemne. To jest też o tym, że tak naprawdę możemy zarządzać własną uwagą i myślę, że w niektórych sytuacjach warto o tym pamiętać, ponieważ takie nadmierne, nadmiarowe przebywanie w jakimś rozpamiętywaniu, rozpamiętywanie często jest związane z czymś, co było trudne albo nieprzyjemne, albo zbyt długie przebywanie w obawie, niepokoju.
Zbyt długie mam na myśli to, że jeżeli jest jakaś trudna sytuacja, ale nie jestem w stanie nic zrobić na ten moment w tej sytuacji, to uświadomienie sobie tego, że dłuższe bycie z tym nie zmieni samej sytuacji, ale sprawi, że ja poczuję się gorzej. Więc yy, sami sobie to robimy. Bo to, że ja się będę czymś martwić albo to, że będę coś rozpamiętywać, samej sytuacji nie zmieni i na nią nie wpłynie, ale na pewno wpłynie na to, jakie hormony się wydzielają, co się dzieje z moim układem krwionośnym, yy, jak ja się czuję tak na koniec, nie? Więc y, uczymy się przekierowywania uwagi i często jak prowadzę M B S R, czyli ten kurs z pierwszego poziomu, ten podstawowy i który nie wymaga żadnych y, ukończonych innych kursów, żeby do niego przystąpić, to mówię często, że gdybym miała scharakteryzować M B S R jednym zdaniem, to to jest o zarządzaniu uwagą. Że uwagą da się zarządzać. Natomiast to też oczywiście wymaga czasu i treningu. Mamy dużo różnych nawyków, niektóre utrwalamy przez większość naszego życia i oczekiwanie, że w ciągu ośmiu tygodni, pół roku zmienimy się kompletnie, no jest dość um, może nazbyt optymistyczne. Uczymy się z innej strony spoglądać na różne rzeczy, uczymy się zauważać, że każda sytuacja, każde miejsce, każda osoba ma wiele różnych perspektyw. Też ja mogę patrzeć na to z różnych perspektyw i to można ćwiczyć. I to naprawdę jest coś, co bardzo pomaga um, łapać większy dystans do siebie, do tego, co się wydarza, do tego, co nas otacza. Mniej się przejmować różnymi historiami, łatwiej spotykać się ze stresem. Stres będzie nam towarzyszył prawdopodobnie do końca życia, jeśli dane nam będzie umierać świadomie. Na pewno nam się uda, ale myślę, że to może być dość stresujące. Więc uczymy się spotykać w taki bardziej konstruktywny sposób w tym, co jest um, czasem trudne i każdemu z nas w życiu zdarzają się takie sytuacje. Z tym, co czasem powoduje cierpienie, to też jest coś, co nas łączy jako ludzi, taka nasza wspólna człowiecza dola. Tę praktykę można robić w pozycji siedzącej, można robić w pozycji leżącej, jak ci będzie wygodnie. Ja tradycyjnie zapomniałam powiedzieć, że otwieram w najbliższym czasie kurs. Witam też Wioletę i witam Agnieszkę bardzo serdecznie. I zapraszam Was bardzo serdecznie Do dziewiętnastego stycznia przedłużyłam o tydzień, trwa promocja noworoczna i wszystkie kursy, które prowadzę, czy Mindfulness to jest ten pierwszy poziom, czy Compassion, czy D M M C, Deepening Mindfulness and Mindful Communication, to są dwa kursy, które <clears throat> wśród wymogów mają ukończenie ośmiotygodniowego kursu Mindfulness. D M M C dopuszcza też inne formy własnej praktyki medytacyjnej. Także z serca Was zapraszam i tutaj wyślę Wam link <clears throat> do strony, na której znajdziecie wszystkie moje kursy. A teraz pozwól, aby takim pierwszym gestem życzliwości wobec siebie było znalezienie wygodnej dla Ciebie pozycji, siedzącej lub leżącej. Jeśli ktoś potrzebuje, może też stać, jeśli dla Ciebie jest to okej. I zwykle każdą praktykę, bez względu na to, z jakiego podejścia czy kursu pochodzi, zaczynamy od skierowania uwagi do takiej podpory, kotwicy dla uwagi, do takiego zmysłu zazwyczaj, który sprowadzi naszą uwagę do bieżącej chwili, do tego słynnego tu i teraz. W większości metod jest to oddech, czasami jako pierwszy pojawia się na przykład dźwięk. Tak naprawdę każdy ze zmysłów, który jest żywy w danym momencie, może być taką kotwicą. Kiedy jesz, wrażenie smaku albo zapachu też może być tym, co kotwiczy naszą uwagę w bieżącej chwili. Ale żeby nie komplikow-, nie komplikować zanadto, zaproponuję, aby był to oddech. Zaproś swoją uwagę do oddechu, pamiętając o tym, że nie musisz z tym oddechem nic robić, nie musisz go zmieniać, naprawiać, wydłużać, skracać. Jedynie zauważ, jaki on jest i przez chwilę popodążaj z uwagą za każdym wdechem i wydechem. Przez cały czas trwania każdego z nich, przez całą drogę, jaką przebywa każdy wdech i wydech, pozwalając sobie poczuć, co się porusza w Twoim ciele z każdym wdechem i wydechem.
Zauważ też, że kiedy kierujemy uwagę w pełni, rzeczywiście podążamy z taką pełną uwagą za każdym wdechem i wydechem, to nie ma tam miejsca ani na to, co było, ani na to, co będzie. I to jest ta chwila obecna, to jest właśnie to tu i teraz. To podążanie z uwagą za oddechem pozwala nam także przejść z trybu działania do trybu bycia. A w tym byciu nie ma nic do zrobienia, nie ma nic do osiągnięcia, nie ma żadnego muszę. Można się zatrzymać i spocząć. Chciałam tutaj jeszcze dodać, że w medytacji prowadzonej, poza tym, że podążamy za prowadzeniem, zauważamy też własną reaktywność. Jakie pojawiają się reakcje? Co ci towarzyszy, kiedy słyszysz, przechodzimy z trybu działania do trybu bycia? Co ci towarzyszy, kiedy słyszysz, że nie ma nic do zrobienia, nie ma żadnego muszę? Jak tobie z tym? Zauważaj, nie, nie, nie próbuj tego oceniać, jedynie zauważ. I jak powiedziałam na wstępie, dzisiaj podążamy za czymś, co było przyjemne albo sprawiło ci radość. I zaczniemy od zmysłu wzroku. Spróbuj sobie przypomnieć jakąś sytuację, kiedy to, co zdarzyło ci się widzieć, napełniło cię radością albo sprawiło ci przyjemność. Może to był widok um, padającego śniegu, może widok tego, jak ten śnieg w taki dziewiczy sposób przykrywa wszystko. Może to było jakieś dzieło sztuki, twarz kogoś ci bliskiego, jakiś krajobraz, wschód, zachód słońca.
Kiedy uda ci się przypomnieć taką sytuację, spróbuj ją przywołać tak żywo, jak to tylko możliwe, tak jakby wydarzała się w tym momencie, jakbyś patrzyła, patrzył na nią właśnie teraz. I zauważ, jakie to dla ciebie w momencie, kiedy przywołujesz tą sytuację. Co teraz towarzyszy ci w ciele, w sercu i w umyśle. I przejdziemy do zmysłu słuchu. Spróbuj przypomnieć sobie taką sytuację, kiedy to dźwięk był źródłem radości albo przyjemności dla ciebie. Może to było o chrzęszczeniu śniegu pod twoimi butami. Może to był jakiś śpiew ptaków, dźwięk płynącej wody, muzyka, czyjś śmiech. Kiedy uda ci się przypomnieć taką sytuację, spróbuj przywołać ją tak żywo, jak to tylko możliwe. Tak jakby właśnie trwała, a te dźwięki docierały do ciebie. Co takiego w tych dźwiękach napełniało cię radością, sprawiało ci przyjemność? I jakie to teraz dla ciebie, kiedy przywołujesz tą sytuację? Co teraz towarzyszy ci w ciele, w sercu i w umyśle?
I zaproś uwagę do zmysłu węchu, do zapachów, próbując przypomnieć sobie jakąś sytuację, kiedy to zapach był źródłem przyjemności. Czasem jakieś miejsca mają swój własny zapach, może to o jakimś miejscu, może to o zapachu rozgrzanej w gorący letni dzień ziemi, na przykład w lesie, po deszczu. Może to zapach twojej ulubionej potrawy, kwiatów, osoby, perfum. Kiedy uda ci się znaleźć taką sytuację, kiedy to zapach napełnił cię radością albo sprawił ci przyjemność, spróbuj przywołać ją tak żywo, jak to tylko możliwe. Spróbuj poczuć w nozdrzach ten zapach z każdym wdechem, zauważając też, co takiego w tej sytuacji sprawiło ci przyjemność albo radość. Ale zauważając też, jakie to dla ciebie teraz, kiedy przywołujesz tę sytuację w ciele, w nozdrzach, w sercu i w umyśle. I spróbuj przypomnieć sobie teraz jakąś sytuację, kiedy to smak był źródłem przyjemności albo radości dla ciebie. Smak zwykle jest związany z czymś, co jemy albo z czymś, co pijemy. Czasem to może o jakiejś paście do zębów. Więc spróbuj sobie przypomnieć, kiedy właśnie smak był źródłem przyjemności, radości dla ciebie.
Kiedy uda ci się znaleźć taką sytuację, spróbuj ją przywołać tak żywo, jak to tylko możliwe. Spróbuj poczuć na podniebieniu, języku ten smak. Zauważ, co dzieje się z twoimi śliniankami. Jakie to dla ciebie teraz, kiedy przywołujesz tę sytuację? W ustach, w ciele, w sercu i w umyśle. I przejdziemy do wrażeń w ciele. Spróbuj przypomnieć sobie, kiedy to jakieś wrażenia w ciele były źródłem przyjemności albo radości. Może to było o poczuciu spadających płatków śniegu na twarzy. Może to było o poczuciu promieni słonecznych na twarzy, ciele. Może to było o czochraniu włosów ukochanej osoby albo ukochanego zwierzaka. Kiedy uda ci się znaleźć taką sytuację, przywołaj ją tak żywo, jak to tylko możliwe. Tak jakby wydarzała się w tym właśnie momencie. Zauważając, jakie to dla ciebie, kiedy przywołujesz tę sytuację. Co teraz towarzyszy ci w ciele, w sercu i w umyśle. I to było o pięciu zmysłach, które łączą nas z zewnętrznym światem, ale tutaj jeszcze pochylimy się nad umysłem. I spróbuj sobie przypomnieć jakąś sytuację, kiedy to umysł był źródłem przyjemności. Może to było jakieś doświadczenie wglądu, zrozumienia, taki moment wow, aha. Może to był jakiś poruszający cytat, metafora, wiersz.
Jakiś nagły przebłysk zrozumienia. Kiedy uda ci się znaleźć taką sytuację, spróbuj ją przywołać tak żywo, jak to tylko możliwe. Zauważając, jakie to dla ciebie w chwili, kiedy przywołujesz tą sytuację, w sercu, ciele i w umyśle. Na moment możesz skierować uwagę do tego, jak się czujesz, jak się masz, jakie było dla ciebie to doświadczenie, jak to jest skierować uwagę ku czemuś, co jest przyjemne, radosne. Thich Nhat Hanh, wietnamski mnich, który był nauczycielem, także nauczycielem Johna Kabat-Zinna, twórcy M B S R, ma takie piękne powiedzenie, które brzmiało: zasiewać wrażenia, zasiewać nasiona wrażeń w umyśle. I pochylając się nad czymś takim, zasiewamy wrażenia, nasiona wrażeń w umyśle właśnie. Myślę, że czasem warto zatrzymać się i zapytać, co właśnie sieję w swoim umyśle. O czym to jest, co zbieram. I ta praktyka powoli dobiega końca. Jeśli jest coś, co możesz dla siebie zrobić, coś poprostować, pozginać, pomachać, poprzeciągać się, poziewać, zadbaj o siebie, zatroszcz się o siebie i zrób to, czego ci potrzeba. Jeśli chcesz, podziękuj sobie za tę praktykę, no ale też za to, że udało ci się znaleźć czas i podarować go sobie dla siebie. Dla siebie samej, dla siebie samego. Bardzo Wam dziękuję serdecznie. Joanna, tak, jest mi zimno, ponieważ prowadzę praktykę przy otwartym oknie.
Jeżeli macie ochotę się podzielić, jakie dla Was to było, czy widzicie jakąś różnicę w tym, z czym siadaliście do tej praktyki, a z czym wychodzicie po tych paru minutach jej trwania? Z wielką przyjemnością poczytam. To jest naprawdę krótka praktyka i jeżeli rzeczywiście udaje się nam podążyć za tym z uwagą, to naprawdę wiele razy zdarzyło mi się słyszeć, że jest to bardzo pomocne i wspierające. Jeśli chodzi o... Dziękuję bardzo, Aurelia również. Jeśli chodzi, jeżeli komuś zdarzyło się dołączyć później, to pamiętajcie, że w tym miejscu, gdzie oglądasz teraz to nagranie, ono w momencie, kiedy się zakończy ta transmisja, będzie się jakoś przetwarzało przez chwilę i potrwa to parędziesiąt sekund, ale za parę minut będzie dostępne, więc można sobie je obejrzeć w dowolnym innym momencie. A ja serdecznie zapraszam w czwartek. W zeszły czwartek nie mogłam poprowadzić streamingu, bo byłam we Wrocławiu i myślałam, że router, który jest w miejscu, w którym się zatrzymywałam, umożliwi mi poprowadzenie streamingu, ale nie byłam w stanie nawet otworzyć strony StreamYarda. Ale kupiłam już nowy, więc jak zdarzy mi się być kolejnym razem we Wrocławiu, to na pewno praktyka również się wydarzy. Także zapraszam w czwartek o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. O, dziękuję bardzo. Aurelia pisze, że była to wielka przyjemność. Cieszę się niezmiernie. Życzę Wam dobrego wieczoru, dobrej nocy, dobrego czasu i zapraszam w czwartek. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję bardzo. Agnieszka, ja również dziękuję i czarno-czarne. Cieszę się, że to było coś, czego potrzebowała, potrzebowałaś. Trzymajcie się, pa.